Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, czwartego kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka buław, energia ognia i to taka aktywna. Więc dziś mamy nie tylko przyjmować to, co się dzieje, ale mamy też aktywny wpływ na to, jak to działanie będzie wyglądało i co, do czego będzie doprowadzać. Dlatego skupmy się dzisiaj na nie tylko na pracy, nie tylko na działaniach, ale też na współpracy. To właśnie to połączenie różnych elementów da nam o wiele lepsze rezultaty. Załóżmy, że pracujemy nad czymś i e, długo nad czymś pracowaliśmy nawet i doszliśmy do pewnego momentu i, i podoba nam się to, co widzimy, natomiast trochę nie rozumiemy, w jaki sposób możemy pójść dalej. To jest podpowiedź, to właśnie połączenie różnych elementów, czyli zaproszenie czasami kogoś do współdziałania jest tutaj kluczem. To jest ta energia wymiany. Klasycznie ta karta nazywa się handlem, ale ta wymiana może być na wielu różnych poziomach, a to jest też wymiana doświadczenia, wymiana wiedzy, wymiana działań, a w szczególności to połączenie. Dlatego jest to karta pracy, dlatego jest to dla mnie karta współpracy i współdziałania. Nie bójmy się zaprosić kogoś do działania, jeżeli czegoś potrzebujemy. Wtedy jesteśmy w stanie zbudować z tego naprawdę coś fantastycznego, nawet jeżeli pracowaliśmy nad tym, co rozwijaliśmy już od bardzo dawna. Nie bójmy się tego, bo dzięki temu zyskamy naprawdę o wiele, wiele więcej. My jesteśmy w talii Spirit Keepers Tarot. Ja spróbuję ją tu troszkę przybliżyć, bo o tej karcie też się często mówi, że to ta karta umiejętności, rzemiosła, handlu właśnie, ale to jest wykorzystanie wiedzy praktycznej, czyli jakby zejdźmy na ziemię, przestańmy mm, troszkę koloryzować. Tylko teraz właśnie warto zaprosić kogoś do współdziałania. To połączenie tych elementów da nam naprawdę bardzo dużo. Dlatego jest ta karta często zapowiada bardzo, bardzo dobrą umiejętność współpracy, czy współdziałania z innymi, nawiązywania różnych kontaktów nowych, czy współprac właśnie, jeżeli tego akurat szukamy. Jednym minusem, na który warto zwrócić uwagę i który czasami jest dobry, ale na dłuższą metę ja uważam, że nie, dlatego że ja nie lubię wyścigu szczurów. W wyzwaniu ta karta oznacza no, taką trochę niezdrową rywalizację, dlatego warto, warto pamiętać, żeby tutaj nas nie, nie pochłonęło to e, tak do końca. E, no, w tej karcie też warto zadać sobie pytanie, ok, jakie zadania przede mną stoją, które samodzielnie mogę zrobić, a które mogę rozwiązać y, współpracując czy współdziałając z innymi. I z takim pytaniem myślę, że dobrze będzie troszeczkę dzisiaj e, pochodzić, pomyśleć, podumać, popisać, jeżeli ktoś potrzebuje, bo dzięki temu to rozwiązanie stanie się jeszcze bardziej klarowne i jaśniejsze. I mam nadzieję, że nam się to uda. I tak przypominam tylko, że jeżeli ktoś ma ochotę mnie wesprzeć, zapraszam serdecznie do mojego Patreona. Znajdziecie tam naprawdę kilka ciekawych rzeczy. Pozdrawiam!